Dzień dobry, kłaniam się Państwu, nazywam się Paweł Bała, jestem doktorem nauk prawnych, prowadzę kancelarię adwokacką w Rzeszowie, wykładam na Akademii Humanistyczno-Ekonomicznej w Łodzi. Jestem autorem kilku książek z zakresu prawa publicznego i teorii polityki i postanowiłem zgłosić swoją kandydaturę na członka Okręgowej Rady Adwokackiej w Rzeszowie. Proszę Państwa, jaka powinna być rada? Rada powinna być pluralistyczna. Rada nie powinna być zdominowana przez żadną z frakcji, przez żadną z koterii. No a przecież wiemy, że takie funkcjonują nieformalnie w naszej adwokackiej społeczności. Rada pluralistyczna to rada sprawnie kontrolująca dziekana. Pogląd, iż rada musi być monolitem, musi być zdominowana absolutnie przez jedną z frakcji, to jest pogląd kojarzony z modelem białoruskim. To oczywiście jest jakiś wybór, ale ja uważam, że chyba nie najlepszy. Proszę Państwa, jeżeli wybory, to kampania wyborcza, jeżeli kampania wyborcza, to postulaty, to program. Oczywiście są takie postulaty, pod którymi wszyscy z nas się podpiszemy. No na przykład, żeby samorząd był przyjazny dla członków tego samorządu. Truizm. Są takie postulaty, pod którymi większość z nas się podpisze. Kwestia liberalizacji nawiązania stosunku pracy. Natomiast ja postanowiłem zaproponować 10 postulatów takich nieoczywistych, które, jeżeli mnie Państwo obdarzą zaufaniem, chciałbym realizować jako członek ORA w Rzeszowie. Po pierwsze, dobra aplikacja do digitalizowania akt. Oczywiście z poziomu Rzeszowa pewnie tego nie zrobimy, ale z poziomu Rzeszowa będziemy mogli i musimy to robić, akcentować, argumentować na gruncie krajowym. Ale już z poziomu Rzeszowa jesteśmy w stanie zrobić tak zwaną bezpieczną chmurę, gdzie adwokaci będą mogli zapisywać te dane wrażliwe, byśmy powiedzieli, tak? Czy te zdigitalizowane akta sprawy. Bezpieczny e-mail? Tak. Okręgowa Rada Adwokacka w Rzeszowie, nasza izba jest w stanie zorganizować dla chętnych bezpieczny e-mail. No przecież nie wszyscy mamy strony internetowe, do których przypisany jest jakiś adres e-mail.
Jedna z pań koleżanek wcześniej zaproponowała wspólny zakup paliwa dla adwokatów. Obserwowałem grupy zakupowe funkcjonujące wśród lekarzy stomatologów. To może fajnie funkcjonować. Efekt skali może dać dobrą cenę. Więc myślę, że pożądana jest sytuacja, w której organy izby występowałyby w imieniu wszystkich chętnych adwokatów na określone zakupy. Leksa, nawet papieru do drukarki. Dlaczego nie? To już nic nie kosztuje, proszę Państwa. To jest, myślę, że sympatyczny postulat. Komunikacja z naszymi organami, z organami naszej izby za pomocą czatu w określonych godzinach, rzecz jasna. Szybkie pytanie, szybka odpowiedź. Taki czat byśmy mogli uruchomić na naszej stronie internetowej. Nie tylko w stanie epidemii uważam, że zajęcia grupowe powinny być transmitowane online. I uważam, że jeżeli ten stan epidemii się zakończy, powinniśmy umożliwić udział w formie tradycyjnej, w wykładzie, ale na zasadzie równorzędności, na zasadzie uznania takiego szkolenia, również udział w tym szkoleniu online. XXI wiek. Uważam, że Izba powinna zaproponować jakieś instrumenty wsparcia dla kobiet, które są członkami naszej Izby, które zdecydowały się na macierzyństwo. Myślę, że nieoprocentowane pożyczki, szczególnie dla młodych matek, aplikantek i adwokatek, byłaby dobrą formą pomocy, na tyle, na ile samorząd jest w stanie im pomóc. Wynagrodzenie dla patrona za objęcie patronatem. Pojawił się taki postulat akcentowany na naszym forum, a może jakaś forma dopłaty do umowy o pracę. To by było jakieś to by byłoby promowanie jakiejś zdrowszej formuły, formy prawnej dla świadczenia aplikantów na rzecz swoich patronów czy innych adwokatów. Kwestia szkoleń. Ja dużo o tym rozmawialiśmy. Ja tylko dodam, że nie tylko prawo i nie tylko prawnicy. Retoryka, sposoby, metody PR-owskie, ekonomia, medycyna. Dlaczego nie? Przecież na co dzień wielu z nas ma z tym kontakt. Tutaj i to nie tylko prawnicy powinni do nas mówić. Również przedstawiciele innych zawodów, oczywiście specjaliści w wymienionych przeze mnie branżach.
I ostatni mój postulat, dziesiąty. Pełna jawność, jeżeli chodzi o kwestię wysokości diet i wynagrodzeń dla wykładowców. Te dane powinny być dostępne na stronie internetowej. Proszę Państwa, jeżeli Państwo zdecydują się zaufać mojej osobie i wybrać mnie do Okręgowej Rady Adwokackiej w Rzeszowie, taka będzie moja polityka. Dziękuję.